Is a fucking legend. Is a fucking legend.
Fazmatorze Karaksie, szukałem cię.
Artanisie, chwała Bogom.
Twoje sploty nerwowe. Trzeba je usunąć.
To już zrobione. Jestem wolny od spaczenia Kali. Co z pozostałymi?
Ocaliłem, kogo mogłem. Chodź. Musimy opuścić ten świat, póki jest czas.
Opuścić? Jak?
Włócznia Aduna nadal spoczywa pod ruinami Korsza Kal. Jej generatory są stare, ale taki fazmator jak ty będzie wiedział, jak je aktywować.
Włócznia Aduna. To zaszczyt, że dostaję tę szansę. Nie możemy ignorować takiego zrządzenia losu.
Istotnie. Chodź. Musimy ruszać.
Hierarcho, jesteśmy w drodze do włóczni Aduna. Jeśli generatory okrętu nadal funkcjonują, powinno udać mi się je uruchomić. Kiedy włócznia Aduna się aktywuje, będziemy musieli uciec z tego upadłego świata.
Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Bacza, to jest kolejny odcinek StarCrafta 2. Rozgrywamy sobie bodajże trzecią misję kampanii Protosów. No i też pokażemy Wam osiągnięcia teraz, jakie będziemy chcieli wykonać. A więc ukończyć misję standardowo, pierwsze osiągnięcie zazwyczaj jest właśnie tego typu, czyli Włócznia Aduna. Dalej mamy co? Przesyłka błyskawiczna. Mamy użyć wrót przesyłowych do przyzwania 5 jednostek w 10 sekund. No to myślę, że to zrobimy. No i zasilanie awaryjne. Aktywuj wszystkie ogniwa zasilające w misji Włócznia Aduna na normalnym poziomie trudności w mniej niż 15 minut. A więc czasówka. Słuchajcie, będziemy musieli to zrobić w mniej niż 15 minut, przynajmniej będziemy się starać. Nowe jednostki. Działo fotonowe, będziecie wiedzieli, do czego służy. Ci, którzy nie wiedzą oczywiście. Generator osłon. Przywraca osłony pobliskim jednostkom i budowlom sojuszniczym. Tego nie znam, to się pokazało dopiero w tym rozszerzeniu, aczkolwiek podobny budynek, mniej więcej podobnie działający, mieliśmy w StarCrafcie 1. Kto ma tyle latek, że pamięta, no to chwała mu za to. Okej, dobra, rozpocznijmy sobie. W poprzednim odcinku mogliście sobie zobaczyć, jak szlag trafił Zeratula, co mi się niestety nie spodobało bardzo, byłem związany z Zeratulem. Może dlatego, że ja zawsze gram protosami i w sumie czekałem na tą kampanię bardzo, bardzo długo. Jak na złość pierwsza wychodziła terrańska, później Zergi i na końcu protosi. No ale cóż, zobaczymy, może jeszcze to nie jest skończone. No to zaczynajmy.
Włócznia Aduna spoczywa uśpiona pod powierzchnią serca konklawe. Zamierzałem wzbić ją w powietrze, by zapewnić zwycięstwo przeciwko Zergom. A teraz to nasza jedyna nadzieja na przetrwanie.
Artanisie, dlaczego uciekasz od własnego zbawienia?
Selendis znalazła się pod wpływem Amona. Karaksie! Musimy aktywować włócznię Aduna.
Aktywuje się pierwsze ogniwo zasilające, ale pozostałe cztery są wyłączone przez biomasę.
Rozumiem. Nie mamy wyjścia, musimy je oczyścić. Jak wygląda nasza obrona?
Niestety jesteśmy pozbawieni zasilania, ale systemy pomocnicze włóczni Aduna mogą nam pomóc. Pozwolą nam przesyłać pylony w dowolne miejsce na polu walki. Powinniśmy jak najszybciej przesłać jeden w to miejsce.
No dobra, słuchajcie, zaczynamy. Próbniki na początek. No i żeby jak najszybciej aktywować to oczywiście robimy sobie tutaj pylona.
Działa fotonowe mogą ochronić nasz Nexus, hierarcho. Potrzebują tylko jednego pylona do działania. Pylon możesz przesłać z włóczni Aduna. Naciśnij przycisk Przesył pylonu na górze ekranu dowodzenia.
O!
Nasze działa będą teraz prowadzić ostrzał przeciwników. Jeśli działa zostaną uszkodzone, generator osłon przywróci ich osłony.
Linie obronne są istotnie kluczowe dla naszej ewakuacji, ale naszym priorytetem jest oczyszczenie ogniw zasilających z biomasy.
Dobra, słuchajcie. Po kolei. Po kolei, po kolei, po kolei. A już mamy przeciwnika. A już mieliśmy. Dobra. Potrzebujemy kogoś do wydobycia gazu na pewno. Troszeczkę próbników. Możemy sobie przesyłać. Więc prześlimy sobie. Fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, i teraz tak, na początek, a może zróbmy sobie ulepszenie. No i co zeloci? Trzeba by rdzeń zbudować. Chociaż zeloci też się przydadzą oczywiście na początek. Ja bym sobie wziął tego zelocika jednego, żeby on mi tutaj zobaczył w ogóle, co się święci w tej części mapy, ponieważ tego nie wiem. I cały czas sobie będziemy coś tutaj budować. Aha, tu nam się zbiera ta ilość energii. Dobra, trzeba będzie te ogniwa... O, tu coś mamy.
Możemy już transformować nasze bramy we wrota przesyłowe. To pozwoli przesyłać wojowników w dowolne miejsce zasilane przez pylon.
Bardzo dobrze.
Wykrywam w pobliżu niezasilone wrota przesyłowe.
No właśnie.
Umieszczenie obok nich pylona przywróci im zasilanie i zapewni nam przewagę. Zdolność włóczni Aduna do przesyłu pylonów idealnie się do tego nada. Oczywiście zawsze możemy przyzwać pylony z pomocą próbników.
Oczywiście, że możemy. I tak, tu byśmy sobie zbudowali drugi gaz. A czemu nie mogę tego przysłać? Zasil wrota przesyłowe. Aha, czyli takich wrót. Dobra, ja to zrobię ręcznie, bo nam brakuje tu energii. Czy cokolwiek to jest. Mało energii, no. Aha, czyli to o tą energię chodzi. Dobra, ja to sobie zrobię ręcznie, a energię sobie będziemy zbierać do włóczni Aduna po prostu. No i chętnie bym wysłał próbnika, żeby on mi tu zeskautował te tereny. A my co?
Rdzeń. No tak, faktycznie rdzeń cybernetyczny miałem zbudować. No, już wiemy, że tutaj mamy przeciwników. Dobra, czyli de facto
Wrota przesyłowe aktywne. Można rozpocząć w nich wzywanie wojowników, hierarcho.
tu będziemy potrzebowali pylona jeszcze, żeby w razie czego sobie przyzywać jednostki od razu tutaj. Okej. No i na pewno więcej was tutaj potrzebuję. Zeloci, niech będzie.
Moje życie za Aiur!
Aha, my mieliśmy 5 zelotów w ciągu 10 sekund. Przesyłka błyskawiczna. No właśnie, no to już mamy gotowe. Jak zauważyliście. Dobra. Rdzeń cybernetyczny mamy gotowy. Ulepszenie też mamy jedno gotowe. Weźmiemy sobie drugie.
Zerglingi zbliżają się do naszego Nexusa. Musimy przygotować obronę.
Dobra, się robi.
Jestem tu, w mroku. Jestem głosem zaćmienia.
Dobra. Ja sobie chętnie tutaj troszeczkę pobuszuję wami.
Baza jest atakowana.
Poradzicie sobie?
Zakończcie walkę.
Myślę, że tak.
Uwolnijcie się od bólu.
Łani zionie chłodem.
Dobra, i troszeczkę surowców sobie pozbieramy. Trzeba to w miarę szybko robić, bo mamy 15 minut tylko. O proszę, następne. Następne wrota. Dobra, prześlijmy to sobie w ten sposób. Aha, niewidoczne. O Jezu, dobra, już nie będę się bawił. Dawać mi tu próbnika. I w sumie to zostań tutaj. Ogniwo tutaj mamy.
Jesteśmy jednością.
No, wy może zostaniecie tutaj. A my sobie co weźmiemy?
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Dobra, nie mamy pylonów.
Jestem tu, w mroku.
Co możemy zbudować? Zobaczmy sobie dalej. Generator osłon. Kuźnię mamy. Czyli w zasadzie pylony by się przydało tylko walić. Ulepszenie nam się robi. Dobra. To my jedziemy dalej.
Jestem głosem zaćmienia.
Mogłem najpierw próbować pylona rozwalić, ale już nie będę się bawił.
Karaksie, aktywowałem kolejne wrota przesyłowe. Przygotujcie się do ich użycia.
Poruszamy się niezauważeni. Służę.
Ulepszenie zakończone.
Będzie jak
O, dawać, dawać, bo tutaj... O, i teraz was mam.
Wszelkie życie jest spaczone, ułomne. Trzeba je stworzyć na nowo.
Wy to się tutaj tym zajmijcie. No właśnie. Okej. Teraz biomasa zejdzie.
Drugie ogniwo zasilające jest gotowe. Macierz sensoryczna włóczni reaguje.
Nie odrzucaj przeznaczenia, Artanisie.
No fuck.
Twój lud wreszcie odnalazł jedność.
Poruszamy się niezauważeni.
Sensory aktywne. Chwilę. Co to takiego? Do naszego Nexusa zbliżają się pryzmaty nadprzestrzenne.
Tropiciele, wyeliminować te pryzmaty!
O cholera.
Hierarcho, wykrywam obecność protosów w tamtym kierunku. Droga nie prowadzi do żadnego z ogniw zasilających.
Jestem tu, w mroku.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Moje życie za Aiur! Intrygujące.
Dobra, rozwalić mi to. Tamci się musieli wrócić.
Póki co. Do dnia zagłady.
Rozwalić to. Dobra, to teraz z tej strony. No i myślę, że tutaj jeszcze ze trzech byśmy sobie tak dorzucili ładnie.
Każda ręka zwraca się przeciwko wam. Nawet ziemia pod waszymi stopami nosi ziarno mojego zwycięstwa.
O fuck, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Czerwie Nydusowe. Wojownicy na nie! Jeszcze nas nie pokonali!
Nasz pylon jest atakowany.
O fuck, jeszcze tam?
Baza jest atakowana.
Moje życie za Aiur!
Prowadzi mnie honor.
No, tutaj mamy tropicieli. Weźcie się tutaj, mignijcie. Dobra, zaraz. A może tak, zniszczmy im tą bazę tutaj na dole. Bo nie wiem, czy to nie będzie jakieś dodatkowe zadanie. Co, i tędy jest przejście. Chyba jak weźmiemy taką brygadę, to już będzie nieźle.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
O, więcej pylonów. Dobra, to my sobie przejdziemy teraz tutaj. Całkiem spora ta paczka już jest.
Do dnia zagłady. Bardzo mądrze. Będzie jak mówisz. Intrygujące.
No kurde.
Będzie jak mówisz. Do dnia zagłady.
Jego w pierwszej kolejności trzeba rozwalić.
Intrygujące. Dobrze. Do dnia zagłady.
O kurde. Ostro poszło.
Poruszamy się niezauważeni. Będzie jak mówisz.
Zaraz sobie tu weźmiemy jednostki.
Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur!
Jestem tu.
Niewystarczająca ilość minerałów.
I co, dobijemy ich.
Jestem tu w mroku. Bardzo mądrze. Raku. Służę.
Ulepszenie zakończone.
No właśnie, i po bazie. Już nie wiem, czy był sens ją w ogóle rozwalać. I nic tu więcej nie możemy ulepszyć.
Kolejne stado zerglingów zbliża się do Nexusa od południa.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Moje życie za Aiur!
O kurde, bo klikam. Aha, nie mam minerałów.
Ula Sadari!
Jestem jądrem ciemności.
Nasz pylon jest atakowany.
Intrygujące. Niechaj wróg pozna naszą furię.
Dawać mi tutaj. Co to ma być, kurde?
Niewystarczająca
Nie rozwalili mi pylona. Dwa!
Moja medytacja jest zakończona.
Otchłań zionie chłodem.
Dobrze, rozwalone wszystko.
Orin Shisal!
Idźcie tam, pomożecie.
Jestem głosem zaćmienia.
No i wszystko rozwalone. Teraz de facto tutaj można by było nawet bazę postawić.
Bardzo mądrze. Jestem jądrem ciemności.
W sumie to moglibyśmy tutaj podesłać takiego, co by Nexusa zbudował. A my sobie możemy troszkę zelotów przyzwać. Ewentualnie nawet tropicieli paru.
Moje życie za Aiur!
Jestem tu, w mroku. Poruszamy się
No i widzicie, pylon padł i od razu wieżyczki nie działają.
zagłady. Będzie jak mówisz.
Tu, dobra, to idziemy dalej.
Dobrze. Weraku. Dobrze.
To sobie pylona postawimy.
Jestem jądrem ciemności.
Zobaczmy, o, tu tą biomasę całą rozwalimy. O, mutal.
Służę.
Póki co. Weraku.
To chyba będzie do zasilenia jeszcze coś tak.
Będzie jak mówisz.
Jeden gate.
Intrygujące.
No, raz się go zasili. Tu jeszcze mamy coś.
Dobrze. Do dnia zagłady.
Zalecam ostrożność, hierarcho. Zbliżasz się do ula zergów. Będzie silnie broniony.
Poruszamy się niezauważeni.
Czyli można by to rozwalić, ale ja bym się chwileczkę wstrzymał. Tu sobie zbudujemy jeszcze, o, raz, dwa. I ewentualnie tu sobie zbudujemy to. A my sobie możemy wpaść tutaj.
Jesteśmy jednością z cieniami.
Ul sobie zostawimy na koniec.
Twoje próbniki są atakowane.
O! O fuck.
Intrygujące. Weraku.
Uciekać, uciekać mi to znaczy uciekać, tu pomóc trzeba.
Do dnia zagłady.
Cholera no. A w końcu was tutaj.
Wykorzystaj moje umiejętności.
Skąd oni się tu wzięli? Musieli przyjść z tej bazy tutaj na dole.
Dobrze. Poruszamy się niezauważeni.
Czyli musieli przyjść tędy.
Intrygujące.
Dobra, rozbudowujemy sobie bazę.
Wyraź swą wolę. Weraku.
Wszyscy staną się jednością. Wszystkie konflikty ustaną.
Dobra, najpierw pylonka.
Do dnia zagłady.
O! Hybryda.
Doskonale, hierarcho. Wszystkie porzucone wrota przesyłowe są pod naszą kontrolą.
Poruszamy się niezauważeni.
Dobra, atakować.
Weraku.
No, mocne bydle. Troszkę chyba zelotów nam brakuje.
Moje życie za Aiur!
O kurde, jest trochę ich.
Moje życie za Aiur!
Nie? Na raz możemy przywołać troszeczkę jednostek.
Moje życie za Aiur!
Służę. Póki co. Dobrze.
Do dnia zagłady. Bardzo mądrze.
Dobra, rozwalamy tutaj tą bazę. Tutaj mamy ten ul. Ja bym sobie tu podszedł.
Prawie skończyliśmy, hierarcho. Włócznia Aduna będzie niedługo aktywna. Zostało tylko jedno ogniwo.
Dość. Nadszedł koniec tego odwiecznego, obłędnego cyklu. Porzućcie walkę i poddajcie się zbawieniu, które
Tu jeszcze jeden został. Tak w ogóle... O. O kurde, co to?
Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur! Prowadź mnie! Moje życie za Aiur!
Dawać mi tutaj, bo...
Moje życie za Aiur!
Niechaj wróg pozna naszą furię.
Moja medytacja jest zakończona. Za Artanisa!
Baza jest atakowana.
Dobrze, na razie... O, już po wszystkim.
Transfer mocy zakończony. Włócznia Aduna jest gotowa do odlotu.
Nie wiem, czy się wyrobię w 15... Czy się wyrobiłem w 15 minut. Trochę za bardzo zwlekałem chyba.
Jeśli chcemy przetrwać, musimy uciekać.
Zgodnie z rozkazem.
No i dobra, dwa osiągnięcia zdobyliśmy, czyli jednak to troszeczkę... O, 19:45. Można to zrobić w 15 minut, myślę bez problemu. Tylko ja się zająłem drugą bazą. A można, tam dużo jednostek straciłem i można było spokojnie to zrobić. Ale to na przyszłość będę wiedział, to sobie rozegram tę misję jeszcze raz. No i dobra, słuchajcie, uciekliśmy za Aiur. No i cóż, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Czwarta misja przed nami. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na następne, także trzymajcie się. Cześć.